Bałtyku Koszalin. Piłka o kilka metrów prawy słupek bramki strzeżony przez golkipera bydgoskiego Juventusu. Cały czas, cały czas w natarciu Bałtyk Koszalin, ale wspaniałe uderzenie, myślę z około dwunastu trzynastu metrów w lewe okienko bramki strzeżonej przez bramkarza drużyny z Bydgoszczy, przez bramkarza Juventusu Bydgoszcz. No i przepiękna, przepiękna, wspaniała bramka zdobyta przez lewoskrzydłowego Akademii Bałtyk Koszalin. Szanowni Państwo, a my już znajdujemy się przy boisku numer dwa, gdzie swoje zmagania w grupie B, w drugiej kolejce prowadzą Akademii Piłkarskie U K S Akademia Piłkarska Świdnica kontra S T S Drzewno. Na razie widzę w narożniku boiska toczy się wojna, kto zdobędzie troszeczkę przestrzeni, kto zdobędzie troszeczkę przestrzeni do rozwinięcia swojej akcji, w której no na pewno będą chcieli Drodzy Państwo, a w właśnie drugiej kolejce w grupie B na boisku numer trzy swoje zmagania prowadzą piłkarze drużyny Wicher Kobyłka oraz Juventusu Akademii Bydgoszcz B. W tym momencie piłkarze Juventusu. Akcja prawą stroną, aż próba dośrodkowania prawoskrzydłowego troszeczkę, troszeczkę nieudana. No i piłka została zablokowana przez obrońców Wich, Wichru Kobyłka. Będzie wznowienie, będzie wznowienie od bramki. Będą wznawiali piłkę młodzi adepci piłki nożnej drużyny Wicher Kobyłka. Już piłka ustawiona gdzieś na około piątym metrze. Wznowienie w okolicy środka boiska, ależ piłka przejęta przez zawodników Juventusu. Teraz dobrze w defensywie U K S. Spokojnie, spokojnie wycofanie do swojego bramkarza. Boisko numer cztery, szanowni Państwo, grupa B, U K S Gmina.
Druga kolejka grupa B, U K S Gmina Rozprza kontra Tarnowia Tarnów. Bardzo, bardzo srogie słowa trenera z zamiaru. Tutaj no oprócz, oprócz jeszcze nie, nie Punktowy w tej pierwszej fazie rozgrywek klubowych toczą drużyny właśnie U K S Pinu Rozprza kontra Tarnowi Tarnów. Być może któraś z tych drużyn awansuje do wielkiego finału. Welcome to Warsaw, Road to Legia. jedenastego czerwca, ulica Łazienkowska trzy, stadion Warszawskiej Legii.
A my udajemy się już, szanowni Państwo, by zobaczyć, by obserwować zmagania najmłodszych adeptów sztuki piłki nożnej na boisku numer pięć. Tam swoje zmagania prowadzą piłkarze Akademii Piłkarskiej S K S Staru Starachowice oraz Znicza Pruszków.
W obronie świetnie piłkarze
Pruszkowskiego Znicza, próba takiego przerzucenia piłki bezpośrednio do napastników, ależ obronną ręką wychodzą piłkarze Staru. W tym momencie prawoskrzydłowy Staru atakuje pressingiem, grom pressing obrońców pruszkowskiego Znicza. Piłka opuściła boisko. Tutaj również na boisku numer pięć. Wielkie, wielkie emocje o awans, o awans do wielkiego finału. Szanowni Państwo, być może Star Starachowice albo Pruszkowski Znicz.
Pruszkowski awansują jedenastego czerwca Anno Domini dwa tysiące siedemnaście, ulica Łazienkowska trzy, stadion Warszawskiej Legii. A my raz jeszcze
A my raz jeszcze przypominamy, drodzy goście, szanowni Państwo, szanowni trenerzy, młodzi, wspaniali zawodnicy, piłkarze. Sponsorem głównym, sponsorem tytularnym edycji Klubowych Mistrzostw Najmłodszych Roczników w roku dwa tysiące siedemnastym jest właściciel Kliniki Ortopedii i Traumatologii Ortomed Sport, pan doktor Bartłomiej Kacprzak, któremu bardzo, bardzo gorąco dziękujemy. To dzięki jego zaangażowaniu, jego wsparciu mamy możliwość organizowania turnieju Klubowych Mistrzostw Polski na najwyższym poziomie. Sponsorami głównymi tegorocznego turnieju głównego na stadionie Warszawskiej Legii oraz Fundacji
udają się ulicą Mogielnicą dwa tysiące dziesięć. Szanowni Państwo, tymi sponsorami głównymi jest właściciel serwisu Kantor kropka p l, a także sponsorem
internetowego kantor kropka p l, a także sponsorem
jest właściciel Przy wejściu głównym na Wszystkich gości, wszystkich przybyłych e, gości, naszych przyjaciół, z sympatyków klubowych mistrzostw Polski, trenerów, piłkarzy, kibiców. Witam serdecznie na turnieju kwalifikacyjnym rocznika dwa tysiące siedem Ortomed Sport Cup Klubowe Mistrzostwa dwa tysiące siedemnaście. Szanowni goście, szanowni Państwo, widzę rozgrzany już do czerwoności piec, gdzie już smaży się kiełbasa, smażą się parówki i inne gorące przekąski. Bardzo, bardzo gorąco zapraszam. Punkt gastronomiczny znajduje się
Punkt gastronomiczny znajduje się przy głównym na stadion miejski w Białobrzegach. Szanowni Państwo, trenerzy, koordynatorzy wszystkich drużyn, jeszcze raz informuję, że woda dla naszych młodych adeptów piłkarskiego rzemiosła znajduje się w namiocie klubowe Mistrzostwa Syrenka Soccer School Poland, znajdującym się na płycie głównej stadionu. Woda dla wszystkich zawodników biorących udział w turnieju kwalifikacyjnym Ortomed.
Ortomed Sport Cup dwa tysiące siedemnaście rocznika dwa tysiące siedem w dniu dzisiejszym znajduje się w namiocie na płycie głównej boiska. Woda dla dzieciaków w namiocie na płycie głównej boiska Stadionu Miejskiego w Białobrzegu.
Państwo druga piłkarzy B na boisku numer jeden piłkarze Juventus Akademii Bydgoszcz rywalizują z drużynami piłkarskiego żeglarstwa K K P N Bałtyk Koszalin. Boisko numer dwa U K S Akademia Piłkarska Świdnica kontra S K Champion.
Czempion.
Boisko numer trzy
Boisko numer trzy, Wicher Kobyłka kontra Juventus Akademii Bydgoszcz B.
Juventus.
Boisko numer cztery, U K S Gmina Rozprza kontra Tarnowia Tarnów. Boisko numer pięć, Akademia Piłkarska S K S Star Starachowice.
Boisko numer pięć Star Stara rywalizuje z Pruszkowskim Zniczem. Wspaniałe sportowe zmagania, rywalizacja, sportowa rywalizacja, emocje na najwyższym poziomie. To wszystko, szanowni państwo, związane jest ze wspaniałym turniejem organizowanym właśnie w tym roku na stadionie Legii, a kwalifikacje w Białobrzegach nad Pilicą, Grójcu i Mogielnicy. O M S Sport Cup, Klubowe Mistrzostwa dwa tysiące siedemnaście.
Szanowni Państwo, raz jeszcze informuję w imieniu organizatorów, że aby w ogóle świadczenie medyczne jest zaraz przy wejściu do stadionu. Szanowni Państwo, szanowni goście, właśnie kończą się sportowe zmagania drugiej kolejki.